Wybór złej giełdy na rynku kryptowalut jest poważnym problemem. W najlepszym przypadku, jeżeli trafisz na giełdę, która jest legitna, będziesz tracił pieniądze na opłatach, ponieważ niektóre giełdy te opłaty mają naprawdę bardzo wysokie. Z drugiej jednak strony możesz stracić wszystkie kryptowaluty, jeśli trafisz na giełdę scam. Dlatego, jeżeli wybierasz giełdę kryptowalut dla siebie, znajdź rankingi na takich stronach jak CoinGecko czy też na CoinMarketCap. Sprawdź topowe giełdy i dowiedz się, czy dana giełda jest długo na rynku, przynajmniej kilka dobrych lat, czy ma raporty o swoich rezerwach, czy środki klientów faktycznie są na portfelu tej giełdy. Oraz upewnij się, że opinie w internecie na temat tej giełdy są pozytywne, ale najlepiej nie w jednym miejscu. Moim zdaniem największe giełdy na świecie będą dobrym wyborem, ponieważ spełniają wszystkie te warunki. A jako że są to giełdy największe, mają taką niesprawiedliwą przewagę w przeciwieństwie do giełd małych oraz nowych, że mogą pozwolić sobie na bardzo duże obniżenie opłat. Natomiast dobrych giełd są dziesiątki i sam dla siebie możesz zdecydować, co najlepsze będzie dla ciebie.